Hejka, widzowie, dzisiaj będę szukać rannych dzieci. Będziemy sobie przechodzić, a tu już pierwsza malutka dziewczynka, chodź do mnie. Okej, bierzemy ją. Może się potem przełączymy na Snapchata, ale nie wiem dokładnie. Bierzemy tą dziewczynkę. Idziemy z nią na początku do domu. Bo do domu niech się prześpi, zje śniadanie. Ona widzi, że ma takie krzyżyki na oczach, to znaczy, że umarła, ale to są żarty oczywiście, więc nie umarła. Okej, to bierzemy sobie tutaj domek. Wybieramy jak taki bogaty. Bym wolała, więc weźmy może najbogatszy ten, albo ten, albo ten, albo ten, ten. Ja wolę ten, bo mi ten dopasuje po prostu. Jeszcze go na zielono pomaluję, bo wiecie, widzowie, że ja zielony nie lubię ogólnie zielonego, ale to, no w sumie lubię. Ale tak średnio. Okej, pomaluję on na zielono i napiszę tutaj Polska. Polska, albo dobra. Szukam biednych bab. Napiszemy baby, bo może ktoś jest z angielskiego, więc napiszemy baby. Szukam biednych baby, okej. W razie co dzieci do mnie te przyjdą i one tutaj właśnie mogą sobie zjeść coś na spokojnie. Tu mamy dużo stoliczków. Telewizję ci włączę. Masz, oczekaj, ty ognizeczko rozpalę, żeby dzieci się czuły dobrze. To może ja bym ci, wiesz co dała ci bym? Ja bym ci dała mleczko, bo słuchaj, gdzie ty jest? Gdzie ona jest? I tu jest, spadło. Ej, nie goń się ze mną, masz mleczko. Mleczko, mleczko. Widzisz? A teraz tabletki może, tabletki, tabletki, tabletki. Masz tabletki, nie, te tabletki. Ej, widzowie, tabletki też muszą być. Masz tabletki. Tabletki też muszą być. Okej, i teraz może małpka, czyli zabawka. Teraz małpka, zabawka. A kuciuku, a kucikaku. Małpka, zabawka. No chodź już nie tego. Chodź, pokój ci wybiorę. Pokój, wiesz co? Pokój twój to by był ten. Albo o tutaj. To będzie twój pokoik. Co ty na to? Rom. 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 Je, is rom. Ja napisałam jest pokój, jest pokój. Okej.
Na ciebie, nie wiem, jak się przyda ciebie. Ale niech będzie jest rom i srom, znaczy. Baw się tutaj, masz maskotkę. Maskotkę, żebyś się nie bała. I wiesz co, tu masz w razie co, jakby się do mnie dostać. W nocy to masz. Czekaj, czekaj, jeszcze zawsze, że jakiemuś dziecku będę dawać lampkę. Taką może lampeczkę. Tak, będę dawać dzieciom takie lampki, no. Tutaj lampki będę dawać dzieciom, tym właśnie biednym. Tutaj takie lampeczki niech będą. O tak, właśnie. Każdemu w pokoju będę dawać lampki, takie, żeby było jaśniutko. A jak się gasi, to tak fajnie ten księżyc jest. Albo mogę też ci w sumie dać teraz te, albo te, albo te. Wybierz, a może te. Bo zobacz, możesz być, tu mieć kolorowe w łóżku, łóżko kolorowe, albo taką lampkę, więc lampkę usuwamy w takim razie. Będziesz miała kolorowe łóżko, dobra? Będziesz miała kolorowe łóżko tylko, okej? Bo tylko zrobię kolorowe takie łóżka, okej? No przykro mi, <laughs> ojej, jak ty się cieszysz. Super, jak ty się cieszysz, słodko. Czekaj, może ci zrobię jedzonko, na przykład hot dogi, czekaj. Hot dogi ci zrobię, żebyś mogła się najeść, chodź. Albo naleśniki, naleśniki, naleśniki. O tak, naleśniki, chodź do mnie. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? O, chowa się, no. O nie, a wiecie, widzowie co? Bo ja dzisiaj byłam w Carrefourze i spotkałam Kerfusia. Jest też Pizzuś i chyba jeszcze jakiś, no były jeszcze, ale nie pamiętam, przepraszam. Ale zapomniałam ich imion, okej. Co widzowie, co wy na to, żebym ja na chwilę wyszła z domu? Mam nadzieję, że dziecko się nie skojarzy. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Boże, co to za to matko. Wiecie co, widzowie, mam pomysł. Widzowie, ja teraz się przyłączę. Albo wiecie co, mam pomysł. Widzowie, potem się przełączymy na Snapchat. Taki mam pomysł, że przełączymy się zaraz na Snapchat, bo jak mi przerwie grę i mi włączy zaraz na Snapchat, bo tak sobie ustawiłam. Okej, dopóki nie znajdziemy dziecka, jak nie znajdziemy dziecka, no to nie przełączamy się na Snapchat. Jak znajdziemy, to się przełączymy na Snapchat, znaczy nas przełączy, ja się sama nie przełączę. O matko. Chodź, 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 dziecko, dziecko, to będzie moje dziecko. Nie, nie dotykam, o nie. Oh my god, oh my god. O, tu będzie moje dziecko. Jest tu dziecko, jest, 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 mam dziecko. Uwaga, czy mnie przyjmie? Chodź. Uwaga, jak mnie przyjmie, to wtedy zmieniam grę. Oh my god. Chodź do mnie, chodź do mnie. No matko. Chodź.
Chodź, zobacz, zobacz, chodź. A przyjmie ode mnie misia, może być? O matko, prawie spadłam. Masz misia, misia. Proszę, proszę, weź misia. Yes, aj! Widzowie, wciągnęło mnie na Snapchat. Posłuchajcie na to, bo dostałam różne wiadomości od różnych ludzi. O, widzicie? Już dostaję wiadomości, szukam na razie moich dzieci, które będę miała, a jedna dziewczyna się zgłosiła i to z Polski. Powiem wam szczerze, czekajcie, napiszę do niej hej jeszcze. Hejka! Hejka, i tu jest ta dziewczyna, już wam pokazuję, gdzie ona jest. Bajka, zobaczcie, bajka. To jest ona, o, ta dziewczyna. Ta dziewczyna, to jest ona. Zaraz do niej wyślę jeszcze, wiecie, która się coś powiedziała jeszcze, wiecie, która do mnie? Jeszcze ta napisała do mnie, ale po angielsku. Więc też już zaznaczam. Melek też do mnie napisał, hejka, szukam mamy. I Daniela, ale po angielsku. O my widzowie, wysyłam. Wysyłam. Co to było? Okej, to ja sobie tak pochodzę może na razie. Pochodzę sobie, dobra. Nikt na mnie nie zwraca uwagi. Ja na razie, okej. Biorę sobie samochodzik. Pojadę sobie do hotelu. La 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 la. La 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 la. Okej, widzowie, udaję, udaję, widzowie, ja udaję. La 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 la, żeby ktoś mnie chciał właśnie już jako mamę. O nie, czerwony, uff, na szczęście. No, stop, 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 stop. Okej. Jadę sobie zrobić domek, taki w hotelu. Przygotowanie, no, o. Uuu, jadę. O nie, czerwone, pół. Czerwone, zdążyłam. No. Okej, czekamy. Ja nie znam kierunków, okej. Mam nadzieję, że ja tutaj miałam pojechać. Okej, muszę. Ale może tak do tyłu spróbujemy. Właśnie tak zaparkować tyłem? Tylko spróbujemy. Ej, tu ktoś jeszcze jest? Mieszka? Ciekawe. Zobaczymy, widzowie, wszystkie piętra. Zobaczymy, ktoś tu mieszka. Oh my god. Oh my god. Tyłem. Jadę tyłem.
Ej, to jest tu już? Już! Zaparkowałam. Łatwe to było. Mam nadzieję, że mój samochód jest zaparkowany. Okej, łatwe jest parkowanie tyłem dla mnie, więc chyba będę w prawdziwym życiu parkować. A jak dorosnę, będę parkować chyba tyłem. Okej, wchodzimy. Dzień dobry, ja poproszę pokój na trzecim piętrze. Poproszę, a w sumie to pani mówi. Na jakim? Okej. Pani powiedziała, że mogę sobie wybrać. No bo, okej, widzowie, na początku sprawdźmy sobie, czy ktoś tutaj ma hotel właśnie. Czy ktoś tutaj ma pokoje? Na drugim piętrze nikt nie ma. Okej, trzecie piętro. Też nikt nie ma. Czwarte. Uuu, widzowie, nie powiem wam, kto do mnie dołączył. O my widzowie, nie powiem wam. To jest tajne dla mnie. Ej, czekajcie, bo do mnie dołączyła moja dziewczyna, jakby. Poczekajcie. Muszę tu zrobić dom, bo nie będzie wiedziała, gdzie ja jestem, więc muszę, widzowie, niestety. Ale ja chcę w hotelu zrobić to, jak ona przyjdzie, to ja powiem jej, że jest. Gdzie ja się przybiorę za chłopaka. Oh my god. Okej. Okej. Okej, hejka. Hejka. Okej, napiszę do niej hej. Okej, ona pewnie podejrzewa, czemu ja dziewczyną jestem. Szybko chłopięce ubrania. O nie, o nie, widzowie. Mam nadzieję, że nie będzie miała pretensji. Ona się ubiera, dobra. Szczęście mam, ona się ubiera na razie, okej. Ona pewnie podejrzewa, że po prostu chciałam się tak pobawić. O my god. O my god, o my god. Dobra. O jest. Fryzura taka, bo chcę. Tylko blond, bo ja mam, widzowie, blond włosy, ale ona ma taki inny. Ale ja będę taki miała jak w prawdziwym życiu. Biorę blond. Bo może taką koszulę wezmę, matko, jak ja wyglądam. O nie! Ona już robi się ładniejsza. A ja taki brzydka jestem. Dobra, wpisuję szybko bow. Co mi wyskoczy? Może wezmę tu bow. O, tak. Ona chyba podejrzewa coś. Kurteczka jaka elegancka. Widzowie.
Elegancka kurteczka. Boję się, boję się. Czapka, czapka. Czapkę, ja chcę czapkę też. Żebym mogła mieć czapkę. Ej, ten jest ładny. O, to jest kurtka ładna. To jest kurtka ładna. Ej, dobra, ja to chcę. Ona coś podej... O matko, jak ona się pięknie ubrała. A ja taka jestem. O matko. No ja tak troszkę nie wyglądam ładnie. Czekajcie, bo widzę, mam 15%. Widzieliście pewnie moje ten telefon, nie? Czekajcie, czekajcie. Ej, gdzie jest moje? Czekajcie. Może chwileczkę, zaraz do was przyjdę, poczekajcie. Że widzowie jestem, ja tu tak stoję z tą moją jakby dziewczyną, ale to nie jest moja dziewczyna. <gasps> Wysłała mi Snapchat. Matko, biorę szybko czarną bluzkę. Nie, biorę, ja tutaj boł napiszę, boł, albo mięśnie, mięśnie. Nie, boł, mięśnie, mięśnie. Mięśnie, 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 mięśnie. Nie to! Mięśnie. O matko, ona ciągle do mnie pisze. Nie, nie, ja nic nie będę patrzeć, wiesz co, bo ja nie mam czasu, wiesz, dzisiaj ogólnie mam takie zajęcia do roboty, więc cześć, ale ja czekaj, takiego biorę kurteczkę, dobrze, i takie spodenki może czarne, okej, bo ja lubię kolor czarny, przecież wiesz, że ja uwielbiam kolor czarny, jak te chłopacy, co? Takie mam buty jeszcze, no wiesz, sobie kupiłam, no wiesz, się zaczyna coś podejrzewać. Umyki, wiesz co, poczekaj, bo ja tutaj tak trochę się elegancko. Okej, będę taki uśmiechnięty, okej, bo ja, no dobrze, no to cześć. Będę napiszę do niej cześć. Cześć, cześć. Umat, czemu ja, ja nie chcę tego. Okej, jak ja wyglądam. Coś ciągle do mnie pisze, matko. Czemu ona normalnie do mnie nie pisze, tylko z tego? Pisz normalnie na czat. Co? Cześć. Cześć. Pisz normalnie na czat. Pisz na czat. Czemu mi się nie... Pisz na czat. Ej. Pi.
Na czat. Oje, czat. Czat. Chodź za mną. Chodź za mną. Chodź za mną. Ja sobie zapiszę ten skin w razie co, dobra? Co tutaj sobie zapiszę. Bo jakby ona znowu przyszła, a ja jestem dziewczyną, to wiecie, nie wiem, dobra. Chodź. Chodź. A widziałeś zdjęcia? Nie. Czekaj, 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 czekaj. Ona może... A. O, piękne. O, piękne, bo ci... O, piękne. <laughs> Ja nie mogę. O, piękne. O, ładne, piękniutkie. O, mygy, no. Bo ci wysłałam. Chodź za mną. Ej, patrzcie. Ona w końcu pisze na czacie. Widzicie? No. A tak to nie pisze. No, no przecież widzimy, prawda, że się kilko pisze wtedy na czacie, wtedy... O matko. Widzowie, zapomniałam, że ja mam różowy samochód. O my. Zapomniałam, że ja mam... A dom zamykasz? I idę zrobić inny i pójdziemy do marketu. Albo do sklepu i na miasto. Dobra, idę zrobić inny i pójdziemy do sklepu i na zakupy. Ej, dobra, stój, stój, bo ja nie widzę właśnie światła, widzę przez ten, to wiecie. Halo. O matko. Dobra, widzowie, jednak nie będę małych dzieci szukać, przepraszam was. Ale widzicie, jak to się zmienia, od czasu do czasu się to musi zmienić. Okej, to teraz idę zrobić dom. Czekajcie, bo ona... Posłuchaj. Ja pójdę zrobić dom, a ty poczekasz obok samochodu. Oh my god. A ty poczekaj obok samochodu. Samochodu. Samochodu.
Ale gdzie? O Boże! Czemu ona się pyta, ale gdzie? Jej nie rozumiem. Przecież ja jej zaraz to pokażę. Mam czekać? Tak. Tak, ale mam czekać? Ej, co to jest? A, dobra. Widzowie, ja nie wiecie pewnie, gdzie ja jadę, ale ja jadę tutaj, zobaczcie. Tu, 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 tu. Wiem, widzowie, że ja krzywo jadę, ale przepraszam was. Po prostu nie umiem jeździć jeszcze. Zobaczcie, widzowie, ja tu parkowałam, nie? <laughs> Tym samym samochodem, ale on był różowy. Teraz muszę być niebieskim samochodem. Nie wiedziałam, że moja tutaj taka, bo my się tak bawiliśmy i ja nadal jestem jej chłopakiem. Chodź, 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 chodź. Poczekaj, poczekaj tu, poczekaj tu. Ja idę zrobić dom i pojedziemy na miasto. Okej, idę. Dobra, dobra. Widzowie, tak naprawdę poszłam tylko, żeby skończyć odcinek, więc widzowie, w dzisiejszym odcinku to koniec. Mam nadzieję, że było fajnie i wesoło. Subskrybujcie kanał i łapkujcie. I dziękuję za 77 subskrybentów. Bardzo wam dziękuję. Dobijmy do 100. Dziękuję, widzę, że bardzo się mnie słuchacie, żeby dobić do 100. Więc dzisiaj kończymy odcinek, więc pa, pa!